Halo, halo dzieciaki, z tej strony nie Tata Gimpera, a to jest... Kurde, ruszę. O, to jest Izaak. Izaak Kozak, Izaak Kerry. Dzisiaj są finały Mongolsi kontra Vitality. Mam nadzieję, że wszyscy będziecie oglądać. Ci, którzy to będą oglądać. O Jezu. Achievements are disabled. O. Dobrze. Jeszcze raz w takim razie. E, mody to będą tu. Już włączamy spokojnie, nie pyk się. Dobrze, Izaak na nowym save'ie, lecimy, nie śpimy. Trzeba znowu coś spróbować, znowu. O Jezu, nic tu nie ma. Trzeba giercować, trzeba platynować i trzeba się dobrze bawić. To jest przede wszystkim. To jest pierwsza zasada Minecraftera. O, jak mi tego brakowało po prostu pierdzielenia kocopołów do... do nikogo w sumie. Do siebie. Jakby nieważne, czy ktokolwiek będzie to oglądać, czy nie, no to ja tak czy inaczej ja po prostu pierdzielę kocopoły do siebie. Nagrywając ten odcinek. Więc chyba tego mi brakowało po prostu. Hmm. Bo tak, tak po prostu to się nie zmuszę do pierdzielenia głupot, nie wiem, przed lustrem. O kur... Ale jeśli mam już nagrywać, to to jest zupełnie inny feeling. Już się automatycznie człowiek zmusza, bo jednak te, wypadałoby coś mówić. Wypadałoby coś mówić w takich filmach, żeby nie było, że e, nie wiem, unedited gameplay. Bez komentarza. Komentarz to jest to, co w większości youtuberów jest najważniejsze, nawet jeśli sobie tego nie zdają z tego nie zdają sprawy, tak. Przecież Ruma tu nie ma. Jakby styl robienia filmów, temat robienia filmów to są też bardzo ważne rzeczy. Ale ostatecznie to jak mówią, to co mówią i to czy mówią <laughs> gra bardzo dużą rolę. Sobie to. Nie wierzę. Mama mia. Gra bardzo dużą rolę w tym, czy ich filmiki są dobre, czy nie. Ja nie chcę robić tutaj dobrych filmików. Ten kanał ma być tylko i wyłącznie pod gameplay. Szybki gameplay z Isaaca. Pewnie nawet z innych gier później, no ale póki co tylko z Isaaca. Już wcześniej próbowałem na tym kanale nagrywać, tylko że taki problem zauważyłem, że nagrałem Isaaca na zapas i co się okazało? Kurwa, gówno się okazało, nie nagrywało mi ekranu.
I osiem odcinków było bez ekranu w ogóle, w sensie ekran e, się nie ruszał, stał w miejscu. Słychać było tylko dźwięk. <laughs> Oczywiście wtedy nie miałem jeszcze drugiego monitora, żeby to sobie sprawdzać, więc to była katorga. Teraz na szczęście mam i widzę, że wszystko świetnie się nagrywa. <clears throat> Teraz też mam inny program, inne e, spostrzeżenia, inne plany, nadzieje i marzenia. E, albo pierdzielę koncopowę. No. To tak też może być. Dzisiaj akurat też skończyłem nagrywać e, filmik na główny kanał właśnie, który mi trochę zajął. Znaczy tak trochę, no po prostu ja go robiłem przez dłuższy okres czasu, bo nie chciałem marnować, nie wiem, pięciu godzin w jeden dzień. Tak się też przyjemniej pracuje. No ale właśnie, jak pięć godzin, pięć godzin tylko zajął. No i właśnie na głównym koncie będę próbować robić jakieś bardziej interesujące rzeczy. Takie, żeby ktoś chętnie... Takie, takie, żeby ktoś jak zobaczy to na głównej, to sobie pomyśli, uuu, ale to jest ciekawe, chciałbym znać odpowiedź na to pytanie. Bo w, e, kurna, w tytułach na YouTubie powinno się robić pytania albo e, statement jakiś wrzucać. Typu e, <laughs> X, sytuacja jest szalona. <laughs> E, no to, to jest jeden z przykładów, co nie? E, wiadomo jak to, jak akurat ten przykład działa, wygląda w praktyce. Ale no na przykład, nie wiem, Demon Slayer to największe gówno. Takie, taki tytuł przyciąga uwagę nie tylko tych, którzy się zgadzają, ale też tych, którzy e, jak to Demon Slayer to gówno? I się później stają w komentarzach, że jak to moja ulubiona bajka jest gównem. Nie będę słuchać twoich argumentów, moim zdaniem jest najlepsza. A dlaczego jest najlepsza? Nie mam pojęcia, dlaczego jest najlepsza, ja ją lubię. To jest to, taka niekonstruktywna krytyka. W sensie, że już nieraz to zauważyłem, jeśli ktoś daje swoją opinię po prostu. Właśnie <laughs> na przykładzie Demon Slayera to widziałem. Ktoś dał swoją opinię, no to znaleźli się ludzie w komentarzach i ogólnie ludzie, którzy tworzyli osobne filmiki na ten temat, jakby, nie wiem, komentary, czy coś w tym stylu, którzy stwierdzili, że on się gówno zna, bo Demon Slayer to jest peak i nie wiem, jakby brat mówiąc, że nie jest peak, dawał jakieś argumenty, przytaczał jakieś, e, nie wiem, argumenty, cokolwiek. A Jakość materiałów wtedy z drugiej strony po prostu e, bardziej się skupiała nie na tym, żeby powiedzieć, dlaczego Demon Slayer jest dobry, tylko dlaczego ten kolo gówno gada prawdę. To było tak zwane ośmieszenie oponenta bardziej niż cokolwiek innego. Bardziej niż udowodnienie mu braku racji. I no, uważam takie zachowanie za <laughs> dosyć śmieszne. Jakby ja naprawdę z miłą chęcią mogę z kimś podyskutować, ale ja chciałbym, żeby to była jednak dyskusja. Ja nie mo- ja mogę zmienić zdanie. We wszystkim mogę zmienić zdanie, wystarczy, że zrozumiem, że moje postrzeganie akurat tej rzeczy jest błędne. Tylko że taka narracja właśnie, ośmieszania oponenta przykładowo, ona nie sprawi, że nowi ludzie pomyślą sobie, wow, ten Demon Slayer to naprawdę jest coś. No i sobie pomyślą, no nic. Albo że ten gość jest klaunem, albo że nie jest klaunem, w zależności od tego, jak już w miarę stali. Ale to jest właśnie po prostu utwierdzanie w przekonaniu tych, którzy już wierzą w dany sposób. To jest literalnie i wyłącznie to. Jeśli ktoś myśli, że Demon Slayer jest peak, no to, to nadal tak będzie myśleć i powie, jo, ale go rozjechałeś, S, wariacie. Eee, nie przedostanę się tam. No chyba, że... Potrójny Brimstone, dawaj stary. Jak boom, cyk, cyk. Ja pierdzielę i to się ładuje. No dobra. To jest one shot każdego bossa. Hmm. Jeszcze. Kurna, zapomniałem, że to Ankh mi to robi. Dobra, nieważne. I kurde belka, jak gałką ruszam, to czasami mi skacze w drugą stronę i przez to e, przez to strzelę Brimstone'em w złą stronę. Że... O nie, nie tym. Ach, dobra, nieważne. Zarąbiście. E, no, to kontynuując, właśnie chciałbym robić na głównym kanale jakby przede wszystkim chyba swoje opinie. Ojejku. I co z tego wyjdzie, to zobaczymy. Bo mam taką takie taką chęć wielką, nie której nic, nic nie uspokoi. O jest, czemu ty to robisz tą gałką? Że potrzebuję po prostu powiedzieć to, co mam na myśli. Czuję taką niezmierzoną chęć. Tutaj tu Hearts przyda się później, tu speed up, wyśmienicie.
Także to chciałbym robić i to też zresztą teraz robię, no bo <laughs> mimo wszystko mówię, co mam na myśli. Nie, no czemu? Wpłacamy na dotację Super Blue Mapa. Trzeba ulepszać sklep. Tu? No boss, tutaj do bossa nie idziemy jeszcze. Nie właśnie, sądzę, że na tym kanale jeden filmik dziennie to będzie bardzo dobrze. Takie no jedno podejście z Izaaka albo jeden fragment pewnej gry. Póki co nie wiem nawet jakiej, no ale to się jeszcze ogarnie. Jeśli będzie taka potrzeba, może blunki jakieś czy coś, to po prostu właśnie tak, żeby sobie popierdzielić jeszcze do tego czasu. Bo Isaac to jest taka prosta gra dla mnie, że ja się nie muszę zastanawiać dwa razy, co ja mam zrobić, gdzie mam pójść i tak dalej, i tak dalej. Ja po prostu to robię, to jest automat już, bo mam czterysta <laughs> godzin w tej grze, no to nie ma co się dziwić, szczerze. Most sane Isaac player. Uuu. Eee, dawaj. A, zarobiście. Co to jest? Ej! Tego nie było kiedyś. Jo, ale zmienili. Żeby się nie zespełnili na tobie. Ja pierdzielę, dziesięć lat im to zajęło. Gratuluję. <laughs> Ale teraz to wygląda profesjonalnie. Kurczę, blaszka. Ładnie. Ja nie wiem, co to jest, bo kurde... To jest chyba lepsze, bo to będą te skrzynki. Ja nie zapamiętywałem tych trinketów, ale wszystkie itemy zapamiętałem. Szkoda, że też się zmieniały i zmieniają. Nie da się ich tak konkretnie zapamiętać. No właśnie, na, tutaj nagrywałbym, ja pierdzielę, dla siebie. Przede wszystkim. A, no nie, no. Przestań, ziomek, ziutek. Żeby czuć się po pierwsze i najważniejsze lepiej z mówieniem do siebie, <laughs> sądzę. Bo e, jeśli ktoś z was próbował e, nagrywać, czy coś w tym stylu robić, no to to jest zupełnie inny, zupełnie innych umiejętności potrzeba mimo wszystko, żeby gadać do siebie i znajdować cały czas tematy, a żeby gadać w konwersacji z kimś.
I ktoś mógłby normalnie w konwersacji błyszczeć, ale w Isaacu, jakby miał nagrywać w Isaacu, no jakby miał nagrywać po prostu, no to ani B, ani M, ani B, bo no, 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 no bo nie jest w stanie gadać sam do siebie, przykładowo. E, nie, nie jest to dla niego naturalne w jakiś sposób.
Temperance.
<laughs> Zarąbiliście, kurde. Marka. Nic.
Two of hearts.
A kurna, to pomnaża serca, a nie... A, dobra. <laughs> Nieważne. E, Poszukajmy sklepu. Czy tu jest sklep, co? Dobrze. E, to nie szukajmy sklepu. Jej, store upgrade. Teraz te dzieci z FNAFa. Jej! Właśnie, FNAFa mógłbym zacząć. Uuu, no. Zacząć. Znaczy, co nagrać. Żeby było tyle. O, serce, dzięki. I bajka. I chubby, jasne. Tutaj coś ciekawego. No, na Azazela. Dawaj to. Porancko. Eee, to też. Choć, kurde, mogłem zużyć najpierw to raz. Ach, kurczę blaszka. Dobrze, trudno. Mądry Polak po szkodzie. <clears throat> Czy to może być Secret Room? Jeszcze sprawdźmy pierwszy raz w tej gierce. Nie może być. A roguelike'i to jest w ogóle to. Jeszcze zacząłem grać w Enter to the Gungeon na P S-ie. Tak, żeby platynę zrobić, oczywiście. Ale kurde, blaszka, to jest... No dobra, weźmiemy to. Eee... To jest w cholerę długa gra z platynowania i nie wiem, w Isaacu najbardziej mi się podoba to, że są różne kombinacje. Jest po prostu dana pula itemów, dostajesz jakiś item, to może być gówniany, jak soy milk, ale później dostajesz coś do tego soy milka, na przykład e, nie wiem, nie wiem, e, iPekak. <laughs> I napierdzielasz później. <laughs> I, I to się przyjemnie gra. Od razu. Albo do I P, albo, albo dostajesz I P K K i to jest tragiczny item, no bo e, łatwo się zabić. W grze oczywiście. <laughs> Ale później dostajesz Pyromaniaka i już ci nic nie robi, I P K nawet cię leczy, więc jesteś niezabijalny, więc jest koniec gierki.
Możesz iść sobie na Delirium i skurna stać przed nim. No nie, no tu nie ma tej maszyny. Ale jednak każdy roguelike ma coś wyjątkowego. Oj. Szczególnie dobry roguelike, bo jednak dobre wyróżniają się tym, że, że czymś się wyróżniają właśnie. Że coś jest, co sprawia, że ludzie chcą grać właśnie w to, a nie w coś innego. Drugie monstro, dawaj. Rzutek. No i tyle w temacie. A jeśli chodzi o roguelike'i, to na pewno nie lubię Slay the Spire. Ani nie lubię... Aż tak bardzo nie lubię Dead Cellsów. Dead Cellsy to takie no... No, no nie, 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 nie siedzą mi strasznie. A Slay the Spire to... E, nie, nie ma opcji, żebym w to zagrał po prostu. Tragicz, tragiczna jest ta gra. No, skill issue, skill issue, no dobra, weź się. <laughs> Teraz muszę samemu do siebie mówić, o to chodzi. A la la, dobra. To już wszystko basic. Niestety to już ostatnie piętro jest, bo to jest tylko matka. Ja pierdzielę. A la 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 la. Ale już po tym będę mógł mieć mody, całe szczęście. Moda i dominata. To jest to samo jak coś, pamiętajcie o tym, maturzyści. Fullback, super. E, dobra. Dwa serduszka na matkę, no na luzie. Tylko żeby <laughs> dotrzeć do matki z tymi dwoma serduszkami. Z tym może być ciężej. Chciałem jeszcze do sklepu, kurna mać, był już sklep przecież. No, Hermit, dziękuję ci bardzo, ale nie. Tu? The Sun, okej. Aha, bo ona musi być na ekranie, żebym ją zadał. A, dobra. No trudno się mówi. Isaac, Isaac. Isaac. I dziękuję. <laughs>
Cornered.
U, po prostu ta, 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 wszystko zacząłem odblokowywać. Dobra. Jeszcze zanim co, to włączymy mody. Eee, Planetarium Chance. I to chyba tyle. Jeszcze to. Superancko.
Już? Wspaniale. Więc to by było na tyle w pierwszym odcinku. Oj tak, popierdzieliłem sobie o niczym, ale moim zdaniem wyszło wspaniale. Tak więc e, muszę wymyślić pożegnanie. E, cześć, przyjacielu.